Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Co noszą w klipach, a tym razem obczajmy sobie ubrania z klipu Puerto Bounce, w którym udział wzięli ŻABSON, Kizo i Zetha. Zapraszam do oglądania. A zanim przejdziemy do outfitów naszych gwiazd, chcę wam tylko tak szybko polecić aplikację Hype Hunter, która wysyła powiadomienia o najlepszych okazjach ze świata streetwearu, na buty, ubrania i akcesoria, więc jeśli chcecie wyrywać mega okazje i kupować nawet do osiemdziesięciu procent taniej, to koniecznie pobierzcie tę aplikację z App Store lub Google Play, linki jak zawsze macie w opisie. I tutaj na ekranie tylko wam jeszcze wyświetlę kilka ostatnich okazji z aplikacji, żeby was troszeczkę zachęcić do pobrania i pokazać, że warto, a ja teraz przechodzę już do klipu. Zaczynamy dzisiaj od Żabsona i pierwszy ficik od góry, Bucket Hat od Celine, kosztuje trzysta pięćdziesiąt euro, czyli jakieś tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dalej mamy okulary Ray-Ban Oval Solid Evolve siedemset dziesięć złotych. Koszula jest od polskiej marki Local Heroes i kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Dalej mamy zegarek. Jest to zegarek, który już był w poprzednim odcinku, w którym też ŻABSON się pojawił. Jest to oczywiście Rolex. Aktualna wartość to około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Buty pochodzą od New Balance'a, jest to model Vision Racer w kolaboracji z Jadenem Smithem. On kosztuje sześćset czterdzieści dziewięć złotych i aktualnie w tej kolorystyce, którą ma ŻABSON na sobie, czyli białej z takimi różowymi dodatkami, jest wyprzedana. Drugi ficik z tego klipu, czapka od Misbehave, która też była w innym klipie, ona kosztuje trzysta trzydzieści złotych. Dalej mamy okulary od Louis Vuitton, model, który dosyć jest popularny wśród raperów, na przykład też Sitek w nim śmiga, jeszcze kogoś tam widziałem. On kosztuje sześćset dwadzieścia pięć euro, co daje w przeliczeniu na złotówki jakieś dwa tysiące osiemset złotych. Następna jest pomarańczowa kamizelka od Misbehave, tysiąc osiemset czterdzieści złotych. Pod spodem mamy jeszcze t-shirt od marki dwa tysiące pięć, jest to również polska marka Humble Tea, sto dziewięćdziesiąt złotych. Skarpetki, które możemy tutaj też zauważyć, są od Supreme, one nie są jakieś drogie, bo kosztują dwadzieścia euro za czteropak i daje to jakieś dziewięćdziesiąt złotych. Można je często na dropach Supreme bez problemu kupić. No i buty takie same jak wcześniej, czyli New Balance Vision Racer. Na niektórych ujęciach możemy jeszcze zauważyć, że ŻABSON przebrał w tym ficie spodenki i buty na inne. Spodenki są w takim samym kolorze jak kamizelka, bo są również od Misbehave, ta sama kolekcja. No i tutaj ciekawostka, bo te spodenki są ogólnie długie, ale można z nich zrobić krótkie, odpinając nogawki. One kosztują tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych, więc niestety nie mało. No i buty od Nike w kolaboracji z Off-White'em, model Blazer Mid. Te buty pojawiły się też w poprzednim klipie, który analizowałem na tym kanale. One w retailu kosztowały pięćset dwadzieścia dziewięć złotych, a aktualnie z drugiej ręki trzeba dać jakieś dwa i pół do trzy tysiące złotych. No i trzeci, ostatni ficik Żabsona w tym klipie. Czapka już była wcześniej, okulary tak samo. Tanktop jest ogólnie z kolaboracji Boss z Russell Athletics, ale tanktopy do regularnej sprzedaży chyba nie trafiły, a trafiły na przykład t-shirty w takiej samej kolorystyce, które możecie wyrwać za trzysta czterdzieści dziewięć złotych. I oczywiście pamiętajcie, że linki do wszystkich przedmiotów z tego odcinka macie w opisie. Buty mamy tutaj oczywiście te same co wcześniej, czyli New Balance Vision Racer. A i jeszcze taki jeden mały bonus, bo możemy na jednym ujęciu zauważyć Żabsona w bluzie od dwa tysiące pięć, która kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt złotych.
Teraz czas na Kizo, pierwszy ficik od góry, okulary Gucci, aktualnie można je wyrwać za tysiąc sto jedenaście złotych. Koszulka jest oczywiście od Nike, jest to koszulka Lakersów, do dorwania aktualnie za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejny itemek jest mega mocny, bo jest to Rolex Submariner i on kosztuje aktualnie około sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt tysięcy złotych. Spodenki są od Nike, można je wyrwać aktualnie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dalej mamy skarpetki jeszcze, tak myślę, że warto wymienić, bo są to skarpetki M T S, czyli marki Kizo. One są dostępne za dziewiętnaście złotych. No i buty Nike Air Presto pięćset dwadzieścia dziewięć złotych. Jak to chyba samo Nike określa, jest to taka koszulka na stopy, mega wygodne buty, mam je też w swojej kolekcji, więc bardzo polecam. Przechodzimy do drugiego fitu Kizo. Mamy tutaj bluzę od M T S, czyli My to Sukces, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Spodenki były wcześniej i buty tak samo były już wcześniej, więc od razu lecimy do trzeciego outfitu. Polo jest od Bossa, ono kosztuje czterysta złotych. Pokazuję Wam tutaj akurat na ekranie kolorystykę z żółtymi akcentami, a nie z takimi miętowymi jak ma Kizo na sobie, ponieważ nie mogłem akurat tej kolorystyki dokładnie znaleźć, ale model jest ten sam, więc myślę, że starczy. Spodenki akurat nie mają żadnego znaku charakterystycznego, żadnego logotypu ani nic, więc też tak jakby ciężko określić, ale mam za to dwie ciekawe alternatywy. Pierwsza alternatywa jest od Adidasa za sto trzydzieści dziewięć złotych, a druga alternatywa od Marco Polo za dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych i myślę, że to są takie dosyć dobre alternatywy do tych spodenek Kizo. Dalej mamy klapki od Nike, klasyczny model Benassi Just Do It, sto trzydzieści dziewięć złotych. No i teraz Zetha, pierwszy outficik, czapka od Borkru, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dalej mamy bluzę od Nike, aktualnie dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Spodenki również od Nike kosztują aktualnie dziewięćdziesiąt złotych. No i buty Nike Air Max Plus w całej czarnej kolorystyce siedemset dwadzieścia dziewięć złotych. Też bardzo fajne, szybkie buty. Drugi outficik, czapka ta sama, okulary pominąłem przed chwilą, więc teraz o nich wspomnę. Są to okulary od Marvel Lens i są to okulary korekcyjne, po prostu z nakładkami przeciwsłonecznymi, więc można powiedzieć, że takie dwa w jednym. One kosztowały około trzysta złotych. Koszula pochodzi od Vision of Super. Taką samą koszulę miał ŻABSON w innym klipie, tylko że ŻABSON miał tam z czerwonymi ogniami, a tutaj Zetha ma czarno-białą po prostu. Ona kosztuje czterysta siedem złotych. No i trzeci fit Zethy, czapka i okulary były, bluza i spodnie, jest to komplet od M T S, czyli od marki Kizo. On kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i buty Nike Air Max Plus, które były wcześniej. Tak więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że kilku rzeczy się dowiedzieliście, co Was tam interesowało. Napiszcie koniecznie w komentarzach, kto z tej trójki ubrał się w tym klipie najlepiej, najciekawiej według Was. No i napiszcie też, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, jakiego artystę lub na przykład jaki klip. Ja Was zapraszam jeszcze na mój Instagram OneNorbi, który się tutaj z boku wyświetla. No i pobierajcie aplikację Hype Hunter, bo warto. Ja się teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!